Ekstraliga wróciła po przerwie reprezentacyjnej. Śląsk Wrocław zakończył serię zwycięstw G K S Katowice, a Olimpia Szczecin wciąż bez punktów. Na start szóstej kolejki tego sezonu obejrzeliśmy hitowe starcie wicemistrza z mistrzem kraju, czyli T M E U K S S M S Łódź z Czarnymi Antrans Sosnowiec. Właśnie od tego spotkania zaczynamy dzisiejszy magazyn. Pierwszą bramkę w tym meczu obejrzeliśmy błyskawicznie. Już w drugiej minucie rzut karny na gola zamieniła Gabriela Grzybowska. Punkt dla Czarnych Sosnowiec uratowała Martyna Wiankowska, która w dwudziestej pierwszej minucie popisała się fenomenalnym uderzeniem nie do obrony. Sporo działo się również w starciu Olimpii Szczecin z Akademią Piłkarską Lotos Gdańsk. Na premierowego gola musieliśmy jednak czekać aż do sześćdziesiątej trzeciej minuty. Z jedenastego metra dla Olimpii trafiła Weronika Szymaszek. Już pięć minut później było jeden do jednego, a na listę strzelczyń wpisała się Jagoda Szewczuk. Gdy wydawało się, że mecz zakończy się podziałem punktów, w osiemdziesiątej dziewiątej minucie na dwa do jednego dla gdańszczanek trafiła Klaudia Słowińska. Medyk Konin rozprawił się z Beniaminkiem Rekordem Bielsko-Biała. Na prowadzenie zawodniczki z Konina wyszły w trzydziestej siódmej minucie. Do siatki trafiła wracająca po kontuzji Klaudia Fabowa. W minucie pięćdziesiątej szóstej zaliczka Medyka urosła za sprawą Karliny Miksone, a równo dziesięć minut później bramkarkę rywalek pokonała Anna Gawrońska. Strzelanie po stronie gospodyń zakończyła minutę później ta sama zawodniczka, która je zaczęła, czyli Klaudia Fabowa. Rekord stać było tylko na trafienie honorowe, jego autorką była Magdalena Knysak. Przenosimy się do Tarnowa, gdzie G K S Górnik Łęczna wysoko wygrał z tamtejszą Tarnowią. Wynik meczu otworzyła w minucie dwudziestej czwartej Klaudia Lefeld. Minuta ósma przyniosła bramkę Roxany Ratajczyk z rzutu karnego i trafienie z dystansu Maklin Nojerem. Tuż przed przerwą dośrodkowanie z rzutu rożnego wykorzystała Marcjanna Zawadzka. Druga połowa przyniosła już tylko jedną bramkę. Piłkę do siatki w minucie sześćdziesiątej dziewiątej wpakowała Dominika Dereń. Trzecią wygraną w sezonie i to nad faworyzowanym A Z S U J Kraków odniósł Sportis K K P Bydgoszcz. Wszystkie gole obejrzeliśmy dopiero w drugiej połowie. Na prowadzenie bydgoszczanki wyprowadziła w czterdziestej dziewiątej minucie Paulina Oleksiak. Kilka minut później było już dwa do zera, a na listę strzelczyń wpisała się Aleksandra Stasiak. Wygraną Sportisu przypieczętowała w minucie sześćdziesiątej siódmej Aleksandra Witczak.
Niespodziankę sprawił Śląsk Wrocław, który zwyciężył trzy jeden z G K S Katowice. Prowadzenie wojskowym jeszcze w pierwszej połowie dała Karolina Ostrowska. Chwilę po zmianie stron do remisu doprowadziła Katerina Wojtkowa. Później trafiały już tylko wrocławianki. Najpierw w minucie siedemdziesiątej z dystansu huknęła Joanna Krzyżanowska, a rezultat ustaliła w doliczonym czasie gry Karolina Ostrowska. Szósta kolejka Ekstraligi przyniosła nam pierwszy w tym sezonie remis. Jak wpłynęło to na tabelę? Na prowadzenie nadal T M E U K S S M S Łódź, którego przewaga nad Górnikiem Łęczna zmalała jednak do jednego oczka. Bez punktów pozostaje Olimpia Szczecin, która zamyka zestawienie. W siódmej kolejce czekają nas dwie hitowe potyczki. Czarni Antrans Sosnowiec zmierzą się z Medykiem Konin, a Górnik Łęczna podejmie zespół z Łodzi.